Od pewnego czasu śniadanie na pewno jest dla mnie bardzo ważne, bo zmieniłem troszeczkę nawyki żywieniowe, bardziej mam rygorystyczną dietę i staram się, żeby to śniadanie dostarczało mi wszystkiego, czego potrzebuję, zwłaszcza wtedy, kiedy trenuję. Ostatnio bardzo posmakowały mi pełnoziarniste naleśniki, owsianka, którą możemy łączyć z orzechami, ze słonecznikiem, z masłem orzechowym. Jest to bardzo konkretne źródło dobrej energii i przede wszystkim składników, które są potrzebne. W dzieciństwie moje śniadania bazowały głównie na produktach mlecznych. Takie szybkie śniadanie w postaci płatków z mlekiem było jak najbardziej dla mnie odpowiednią formą. Gdyby nie to, że nauczyłem się kochać swoją pracę, to co robię na co dzień, gdyby nie to, że poświęciłem się temu w całości, nie osiągnąłbym po prostu tych sukcesów i wychodzi na to, że najważniejsze jest otaczać się dobrymi ludźmi i być w pełni zaangażowanym.